Siemano widzowie, to jest na kolejnym odcinku na kanale Kukurydzka. Dziś gramy standardowo. Nie wiem, może zagram O G Cupa jedną rundkę. A więc widzimy się, jak, będzie, jak już nas wczyta. Widzowie, nas już wczytuje do... Y, będziemy już, no, do rundy, no. Wczytało mnie do rundy i teraz już lecimy. Samolot. Ja pierdzielę, z jakim samolotem, widzowie? Yy, busem. To będzie tylko jedna rundka. Krótka. Mm, bo jestem zmęczony i nie chcę. Ale mi się przyda jakaś broń w ogóle. Chłop ma tego. Oj, bo nie wiem, co będziesz miał ten. Jak to się nazywa ta broń? O mój Boże, jeden już zginął. G G. Miku, Miku, mi. One, two, three, ready? Miku, miku, mi. O, jest dobry skład. O, zabiłem kogoś. Moje. <coughs> Ale mu wziąłem wszystko z nosa. Sprzed nosa. O, zabiliśmy go. Chłop ma lewiatana! Czy co to, co to jest lewiatan, czy to nie jest lewiatan? Nie wiem. Ale chyba lewiatan. Widzowie, możecie pisać w komentarzach, czy co mogę nagrywać, jakieś fajne gierki. Bo tak szczerze Fortnite mi się trochę nudzi. Mm. Ty, teama chce typ! Teama chce! Stary, zaraz ci plombę sprzedam. Nie ma tak łatwo na rankedzikach. Znaczy, jakich rankedzikach? W turnieju. Dobra. Ej, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Mm. pięćdziesiąt siedem osób, dziesięć punktów. I mamy trzy fragi. Ty, ja mam dwa fragi, jaki ja jestem przekocur w tą grę. Widzowie.
dwanaście ludzi. Aha, chłopca poleciał na Tiltedy, no to bratku, jesteś takim nobem, a że nie poleciałeś, mm, gdzie połowa tego, no cała drużyna. Patrzcie, tyk, tyk, i teraz ktoś się na łapie. Wiem, że to widać, ale zrobię tak. Nie, tak, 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 tak. Tak, drzwi. <laughs> Jak ktoś wejdzie, haja plamba. Tak, a więc tak, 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 no tak, tak, widzowie, ja dzisiaj będę tak odklejony na tym odcinku. Przepraszam was za to, bo ja nie wiem, co ja do was mam mówić. Czemu? Nie wiem. To jest typ. Double pompa? Nie no, nie chcę mi się, widzowie. Aha. Chłopcy poszedł? No, gdzie jest ta broń nowa? Jak widzicie. Mi. Co jest? Może nas jeszcze uleczę, ale nie wiem. Dobra. Dziękuję, widzowie. To był taki krótki odcineczek. Sorry, że taki krótki, no ale coś się nam nie powiodło, tak? Coś nam się nie powiodło. Nie powiodło nam się, widzowie. Więc co? Do zobaczenia dalej i zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Pa, pa!